Cześć widzowie, jesteśmy w Pieninach i mam tutaj dla was samca pasikonika śpiewającego, który już zwyczajem wielu prostoskrzydłych na tym kanale obgryza mi właśnie paznokcia. Pasikoniki śpiewające można obserwować od końca lipca do października, najczęściej na wilgotnych, zakrzewionych łąkach górskich, gdzie czasem można usłyszeć świdrujący śpiew samców zarówno w ciągu dnia, jak i wieczorem. Owady te są liczniejsze w górach, a w pozostałej części kraju dosyć rzadkie. Mają one krótsze skrzydła od pasikonika zielonego. Wąwóz Szopczański to miejsce, gdzie w przyszłym roku mam nadzieję znaleźć niepylaka Apollo. A dzisiaj mam nadzieję, że wystarczy Wam krasnopani Hera, czyli gatunek ćmy, którą można obserwować w ciągu dnia od lipca do początku września w środowiskach wilgotnych, na glebach wapiennych, chętnie w nasłonecznionych miejscach. Gąsienice, które są w stadium zimującym, żerują na różnych gatunkach roślin. Często również na sadźcu konopiastym, na którym prezentuję Wam te odżywiające się nektarem ćmy. Do tego można je spotkać na pokrzywach, wiciokrzewach, jasnotach czy innych roślinach zielnych. Krasnopani Hera w Polsce jest dosyć rzadka i zalicza się do gatunków ściśle chronionych, a najliczniej można ją obserwować na Podkarpaciu czy w Małopolsce. Co ciekawe, na wyspie Rodos w Grecji znajduje się populacja tych ciem, które można obserwować w bardzo licznych grupach, kiedy żerują na pniach z wyciekającym słodkim sokiem żywicznym. Mistrzem wszystkich owadów to ja nie jestem, ale tą górówkę zidentyfikowałem jako Euriala. Występuje ona w lipcu i sierpniu dosyć pospolicie w Karpatach i Sudetach. Jej gąsienice odżywiają się na trawach rosnących na górskich łąkach. A tu samiec świtezianki dziewicy, czyli moim zdaniem najpiękniejszej ważki Polski. Świtezianki można obserwować od końca kwietnia do września nad zacienionymi brzegami wód płynących z bogatą roślinnością.
Świtezianki chętnie patrolują swoje miejsca bytowania, a także siadają i wygrzewają się na rozmaitych roślinach wodnych, które są niezbędne do ich rozwoju, a degradacja środowisk jest dla świtezianki często bardzo poważnym problemem, chociaż na razie ważka ta ma się w Polsce dosyć dobrze. Samce świtezianek toczą zaciekłe pojedynki z innymi samcami. Czasem przysiadają one również na częściach roślin wodnych oraz nadbrzeżnych, gdzie wygrzewają się na słońcu. Samice, które są mniej efektywne i mają zielony odwłok, składają do wody około 300 jaj, często przy tej czynności zanurzając się pod powierzchnię wody. Świtezianka dziewica jest rzadsza od błyszczącej i grozi jej degradacja środowisk, ale na razie jej populacja jest jeszcze dosyć dobra. A teraz czas na jednego z głównych bohaterów dzisiejszego odcinka, wielką ćmę zawisaka powojowca, którego rozpiętość skrzydeł sięga od 9 aż do 13 cm, co czyni go jednym z największych motyli Polski. Zawisak powojowiec to gatunek migrujący, który nie jest w stanie przetrwać zimy w znacznej części klimatu europejskiego. Zawisak powojowiec to gatunek migrujący, który nie potrafi przetrwać zimy w znacznej części Europy. Za to udaje mu się to w Afryce, Azji Południowo-Wschodniej czy Indonezji. Czasem zalatuje on w swoich wędrówkach nawet do Australii. Nie przebywa tam jednak całorocznie. Ćmę tę można obserwować w Polsce w dwóch pokoleniach. Pierwsze, które przylatuje do nas z południa, pojawia się w maju i w czerwcu i rozmnaża się w Polsce, by wydać kolejne pokolenie w sierpniu, wrześniu czy nawet w październiku. Z kolei te zawisaki odlatują znowu na południe. Część z nich próbuje się rozmnażać w Polsce, jednak wszystkie z nich giną ze względu na panującą w Polsce zimę. Zawisak powojowiec jest również rekordzistą pod względem długości ssawki wśród polskich motyli. Jego ssawka mierzy aż 9 cm i służy mu do spijania nektaru z kwiatów, które posiadają głębokie, trudno dostępne dla innych owadów kielichy. Pierwszą połowę nocy poświęca on właśnie żerowaniu, często odwiedzając przy tym tytoń ozdobny, wiciokrzew, lilie czy floksy. Zawisaki potrafią poruszać się bardzo szybko, co pomaga im w wędrówkach międzykontynentalnych. Mogą osiągać one prędkość nawet do 100 km na godzinę, chociaż wiadomo, że jest to prędkość maksymalna i raczej zawisaki latają odrobinę wolniej. Gąsienice zawisaków najczęściej odżywiają się na powojach i kielisznikach, chociaż zdarza się im żerować na przykład na szczawiach. Tak jak ćmy, w które się przepoczwarczają, osiągają one również pokaźne rozmiary, dochodzące nawet do 12 cm.
Jeśli chodzi zaś o nazwę zawisak, to odnosi się ona do sposobu odżywiania się tych motyli, które nie przysiadają na kwiatach, ale za pomocą między innymi swojej długiej ssawki spijają nektar w locie. Jak to teraz widzicie, tyle że w zwolnionym tempie, bo te ćmy są naprawdę, naprawdę szybkie we wszystkim, co robią. Chociaż populacja zawisaków zależy od roku, to najczęściej są one dosyć liczne i można je obserwować w nieużytkach, terenach ruderalnych, ogrodach czy nawet na osiedlach. Podsumowując już ten wątek, zawisak powojowiec to jeden z moich ulubionych owadów Polski. Ze względu na rozmiar, ciekawe zachowania dotyczące na przykład jego odżywiania się czy prędkości lotu, a także migracji. No i to wszystko składa się w taką właśnie piękną ćmę. Dajcie znać, czy kiedykolwiek widzieliście zawisaka powojowca i co o nim sądzicie. A teraz w wolnym momencie chcę Was zachęcić do kliknięcia łapki w górę, suba, pisania komentarzy, na które prawie zawsze odpisuję, a także oglądania poprzednich filmów, z których możecie się dowiedzieć inne ciekawostki o innych gatunkach owadów. Swoją drogą jest to już chyba ostatni taki długi odcinek przed niestety zbliżającą się jesienią. No bo wiadomo, może być trochę chłodniej, ale nie będzie już tych wszystkich owadów. Ja bym wolał, żeby nawet w Polsce były takie upały, no ale żeby te owady można było sobie przez cały rok obserwować. No ale nie mam co się załamywać, mam również swoją hodowlę i o tym zimą głównie będą odcinki, a także będą jakieś przebitki, które nagrałem w tym roku, może rok wcześniej i na pewno nie będziecie się nudzić. A teraz, nagrywając już z mojego domu, pochwalę się Wam wtykiem amerykańskim, czyli gatunkiem pluskwiaka, który niegdyś występował tylko w Ameryce Północnej, ale od 1997 roku pojawił się również we Włoszech w Europie. Od tego czasu rozprzestrzeniał on swój zasięg i można go spotkać od 2007 roku również w Polsce. Wtyk amerykański jest szkodnikiem sosen, z których szyszek i igieł wysysa on pożywne soki. Robi to on za pomocą swojej kujki, czyli aparatu gębowego typu kująco-ssącego. Dorosłe wtyki amerykańskie jesienią poszukują schronienia w ludzkich siedzibach, skąd wylatują wiosną. Dlatego też w okresie jesiennym wtyki obserwuje się najczęściej w budynkach czy w ich okolicy. Owady te potrafią latać, a w czasie lotu odsłaniają swój charakterystyczny żółty odwłok, co zaraz zobaczycie na zwolnionym tempie. Do tego, tak jak niektóre inne pluskwiaki w naszym kraju, na przykład zielone odorki, wtyki potrafią wydzielać nieprzyjemny zapach, gdy są zaniepokojone i zapach ten rzekomo trudno zmyć z rąk. Dlatego lepiej takich owadów nie wąchać, no chyba że jesteście ciekawi, jak one pachną. Ja już wiele razy czułem ten zapach na swojej skórze, często chwytając owady właśnie do swoich rąk.
Poza tym trzeba przyznać, że ten odwłok wtyk ma naprawdę ładny i jest ciekawym urozmaiceniem naszej fauny, no mimo że jest szkodnikiem i do tego śmierdzi. A tu w czasie wspinaczki na Skrzyczne jedna z największych mrówek Polski, chociaż bliżej niezidentyfikowana, to należy ona do gmachówek. Jeśli chcielibyście się kiedyś komuś pochwalić, to największą mrówką występującą w Polsce jest właśnie gmachówka drzewotoczna. Czy to ona? Tego nie wiem. Jeśli ktoś by wiedział, może napisać w komentarzu. Będę bardzo zadowolony. A teraz tak na szybko pokażę Wam pluszcza. Jest to jedyny ptak śpiewający, który potrafi dobrze pływać i nurkować, a nawet chodzić po dnie strumieni, chwytając się kamieni swoimi nóżkami. Pluszcz odżywia się w trakcie tego procesu wodnymi owadami czy drobnymi skorupiakami. Co ciekawe, skorki potrafią latać, a skrzydła mają złożone na przedtułowiu i żeby wznieść się w powietrze, muszą je najpierw rozłożyć, co jest stosunkowo spektakularnym procesem. Owady te są wszystkożerne i dzięki temu mogą być zarówno pożyteczne, jak i szkodliwe dla człowieka. Samice opiekują się jajami i młodymi larwami pod ziemią. Tak jak wtyki, tak również kosarze na jesień szukają schronień w pobliżu domostw ludzkich. Do tego często wygrzewają się na murach, płotach czy pniach. Ich ciało podzielone jest tylko na jedną część, dlatego też nie są pająkami, ale pajęczakami. Ich długie i cienkie nogi często w trakcie ucieczki odpadają im, a zjawisko to, nazywane swoją drogą autotomią, służy zmyleniu napastnika. Kosarze nie posiadają jadu, ani nie potrafią budować pajęczyny. Odżywiają się one miękkimi owadami, takimi jak mszyce czy gąsienice, padliną, a także czasem pokarmem roślinnym. Historia jest śmieszna, bo jestem we wsi Suszec w województwie śląskim i uratowałem ważkę z kurnika, gdzie zaplątała się w pajęczyny, a jak się tam dostała, tego nie wiem. A tu już piękna, wyplątana z sieci samica żagnicy sinej, jednej z największych ważek w Polsce, która długością ciała niewiele ustępuje husarzowi władcy, a rozpiętością skrzydeł może się z nim równać, bo u obu ważek ta może wynosić aż do 11 cm.
Żagnice sine można obserwować w Polsce od końca czerwca aż do początku listopada, co czyni ją jedną z najdłużej latających ważek. Jej siedliskiem są najczęściej małe zarośnięte zbiorniki wodne, od których może czasem znacznie się oddalać. Najczęściej można ją zaobserwować, gdy z gracją penetruje swoje terytoria znajdujące się na leśnych polanach czy drogach. Ważki te latają zarówno w dni słoneczne, jak i pochmurne, czy nawet przy lekkim deszczu. Z moich obserwacji wynika, że niestraszne są im również pory wieczorowe, kiedy to równie zażarcie jak w ciągu dnia polują na owady latające. Tak jak znaczna część ważek w trakcie tych polowań wykazują się niezwykłą sprawnością i zwinnością. Przysiadają one rzadko, najczęściej po to, by wygrzać się na słońcu lub się posilić. Swoją drogą jestem bardzo zadowolony, że udało mi się uratować tą ważkę, ponieważ jest ona jedną z moich ulubionych krajowych ważek, obok husarza i świtezianek. Tak jak ciało innych ważek, ciało żagnicy jest podzielone na trzy części. Głowę, na której znajdują się duże oczy złożone służące jej do wykrywania ofiar, a także drobne czułki i żuwaczki. Kolejną częścią ciała jest tułów, z którego wyrastają dwie pary skrzydeł i trzy pary odnóży. A ostatnią jest odwłok, w którym znajdują się ważne narządy wewnętrzne, a także te służące do rozmnażania się. A tu wyłonione z basenu, który teraz służy jako miejsce, gdzie zbiera się deszczówka, dwie larwy ważek, prawdopodobnie płaskobrzuchych. Larwy ważek żyją pod wodą, gdzie oddychają za pomocą skrzelotchawek, które znajdują się w jelicie tylnym. Tak jak ich rodzice, larwy są również drapieżne, a polują za pomocą maski będącej częścią narządu gębowego. Maska ta jest błyskawicznie wyrzucana w kierunku ofiary, którą mogą być podwodne owady, w tym larwy innych ważek, a także w przypadku większych gatunków nawet narybek oraz kijanki. Przed odbywającą się na lądzie przemianą w dorosłą ważkę przechodzą one również kilka wylinek. A tu główny cel przyjechania tutaj do mojej rodziny – ropucha zielona. Ropucha zielona znosi suszę najlepiej ze wszystkich polskich płazów, a umiera dopiero po stracie połowy wody ze swojego organizmu. Ropuchy zielone przystępują do rozmnażania w kwietniu oraz w maju, później niż ropuchy szare. Preferują do tego stawy, zatoczki, sadzawki, zbiorniki zaporowe, rowy melioracyjne, duże kałuże, piaskownie, żwirownie czy nawet parkowe fontanny.
Samce wydają wieczorami dźwięk przypominający nawoływania turkucia podjadka, uznawany za jeden z najpiękniejszych odgłosów polskich płazów. Samice składają sznury liczące nawet do kilku tysięcy jaj. Poza okresem rozmnażania ropuchy preferują ląd ponad wodę. Lubią przebywać wtedy na środowiskach zbliżonych do stepu. Preferują zarośnięte pastwiska, suche lub średnio suche łąki, łachy piaszczyste, doliny rzek, tereny kamieniste, żwirownie czy parki i ogrody. Ropuchy znoszą wysokie temperatury, kiedy to najczęściej przebywają, tak jak zwykle w ciągu dnia, w wykopanych przez siebie lub zapożyczonych od gryzoni norkach. Uaktywniają się one wieczorem, kiedy to najchętniej polują na różne owady, a w ich diecie duże znaczenie mają mrówki. Czasem wykorzystują one latarnie, na przykład w parkach, jako źródło światła służące im do wabienia łowionych przez nie owadów. Ta ropucha trochę się teraz przestraszyła, ale jak wcześniej widzieliście, dzięki jej długim tylnym odnóżom jest zdolna do dalekich skoków. Te mogą służyć jej do przemieszczania i są zazwyczaj dalsze niż u ropuchy szarej. Tak jak wszystkie polskie płazy, ropucha zielona jest chroniona. Objęto ją ścisłą ochroną gatunkową. Na jesień płazy te szukają miejsc do przezimowania, np. pod kamieniami lub w naturalnych zagłębieniach terenu. Co ciekawe, na północy naszego kraju te ropuchy obserwowano w bliskości morza, gdzie znoszą dosyć duże zasolenie wody. Nazwa szczotecznica szarawka do tej gąsienicy idealnie wręcz pasuje. Samice tych ciem składają na pniach drzew liściastych nawet do 400 jaj, z których wylęgają się właśnie takie śmieszne gąsienice. Te kończą żerowanie w okolicach października, kiedy to schodzą na ziemię, by się przepoczwarzyć. Ogólnie to ćma jest taka niepozorna, no ale gąsienica zasługuje na uwagę. A tu mamy żerującą gąsienicę pazia królowej. Przed zimą takie gąsienice muszą najeść się na tyle, aby zdążyć zamienić się w poczwarkę, z której w kwietniu wykluje się dorosły paź. Gąsienice takie żerują na roślinach z rodziny selerowatych, a czasem można je spotkać na przydomowych koprach i marchwiach. Niestety, jeśli te są pryskane, może się to zakończyć śmiercią gąsienicy, co jest jednym z głównych powodów zmniejszania się populacji tego gatunku.
A tu samiec lecichy małej. Tak jak u większości lecich, samiec wyróżnia się od brązowawej samicy niebieskim kolorem odwłoka. Ta dosyć mała krajowa lecicha jest w Polsce gatunkiem rzadkim, spotykanym głównie na południu kraju, w okolicy słabo zarośniętych roślinnością płytkich rowów wodnych. Ważka ta lata od czerwca do sierpnia. Stop, ja spotkałem ją we wrześniu. Tak działa ocieplenie klimatu. Dla mnie to nawet dobrze. A tu dłużniec gwiaździk. I wiem, że ta nazwa nikomu nic nie mówi. A może bardziej wam zaświta, jeśli powiem, że to fruczak gołąbek. Tak, ten nasz ukochany polski koliberek. Chociaż prezentowałem go już w filmie z Zadaru, to było to w zwolnionym tempie. Teraz pragnę wam pokazać, jak lata on naprawdę. A trzeba przyznać, że lata naprawdę szybko. Fruczak gołąbek lata od maja do października, a na zimę migruje na południe. Chociaż zdarzają się osobniki, które potrafią przeżyć zimę w Polsce. Gąsienice fruczaków żerują głównie na przytuliach, gwiazdnicy, chabrach i innych roślinach z rodziny marzanowatych. Natomiast dorosłe motyle chętnie przylatują do kwiatów floksów, budlei czy wiciokrzewu. Latają w ciągu dnia nawet w temperaturze 40 stopni Celsjusza. Ale najczęściej można je spotkać w dni pochmurne lub pod wieczór i o zmroku. Fruczak gołąbek odżywia się w taki sam sposób, jak robi to zawisak powojowiec. Jednak ze względu na dzienną aktywność, to fruczak gołąbek jest najczęściej spotykany z krajowych zawisaków i to on najczęściej jest mylony przez przeciętne osoby nie znające się za bardzo w temacie motyli z kolibrem. Stąd właśnie częste określanie fruczaka jako polski koliber. A tu odżywiający się osadnik Egeria, czyli gatunek motyla z rodziny rusałkowatych, którego można spotkać od kwietnia do września na terenach piaszczystych czy kamienistych, gdzie chętnie przysiada na ziemi, by wygrzewać się na słońcu. Niestety jego obserwacja może sprawiać trudności, ponieważ jest on dosyć płochliwy. Ten i tak nie przebywał ze mną długo, bo zaraz odleci.
A tu prawdopodobnie próchniaczek czerniawy, który w razie zagrożenia unosi śmiesznie odwłok do góry, a także może nas opryskać drażniącą cieczą. Poza tym jest on drapieżnikiem o aktywności nocnej, którego można spotkać w większości polskich lasów od wiosny do jesieni. Za pomocą swoich żuwaczek próchniaczki mogą polować nocą na drobne bezkręgowce. Do tego wabi je światło. Ta piękna i okazała samica krzyżaka ogrodowego poluje na pajęczynie kolistej, a gdy wyczuje drgania poruszającej się ofiary, zaatakuje ją i uśmierci swoim jadem. Po kopulacji z samcem samica taka złoży około 100 jaj, które otoczy złocistym oprzędem. Kokon taki przezimuje do wiosny następnego roku, kiedy to wyklują się z niego małe pajączki. Te przezimują raz jeszcze wśród zeschłych liści, by dopiero w kolejnym roku stać się dorosłymi krzyżakami. Szablaki to bardzo pospolite, szczególnie późnym latem i jesienią ważki różnoskrzydłe, które preferują wody stojące, ale mogą się od nich oddalać na znaczne odległości, przebywając na przykład na suchych łąkach. Wtedy to można obserwować samce, które wyróżniają się swoim czerwonym odwłokiem oraz bardziej niepozorne samice, gdy siadają na przykład wystających elementach otoczenia, jak na przykład uschnięte patyki, i wygrzewają się wtedy na słońcu. Na dzisiaj to by było tyle. Dajcie znać, czy odcinek się Wam spodobał. Jeśli tak, to kliknijcie lajka, suba, piszcie komentarze. Cześć!